Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Dzień dobry, Romek Roczeń. Dzisiaj opowiem o mobilnej aplikacji, która służy do dowiedzenia się, jakie przystanki autobusowe są w pobliżu, jakie autobusy czy tramwaje, a czasem i pociągi z nich odjeżdżają i o której godzinie. Aplikacja w tej chwili jest w wersji tylko dla iOS-a, czyli na iPhony. To się zmieni, ale to za chwilę. I rzecz, która również się zmieni, mam nadzieję niedługo, to fakt, że dotyczy tylko komunikacji miejskiej w Warszawie. To trochę testowy układ, zobaczymy, jak on się przyjmie. Mam wielką nadzieję, że aplikacja się spodoba i będzie można ją rozszerzyć na większą liczbę miast. Scenariusz korzystania z tej aplikacji jest prościutki. Chodzi o sytuację, kiedy jestem w domu i chcę dowiedzieć się szybko, o której odjeżdżają autobusy z pobliskich przystanków. Biorę do ręki iPhone'a.
Dok. Telefon. Strona 2 z 2. Zaraz jadę. Zaraz jadę. Pokaż mapę.
To jest nazwa naszej aplikacji.
Dostępne czynności.
Zaraz jadę. Pierwszą rzeczą słyszymy pokaż mapę. Do tego wrócimy. Na razie mało nas to zajmuje. Przesunę się od lewej do prawej po kolei.
Wyszukaj linie lub przystanki. Pole wyszukiwania. Ulubione linie. Najbliższe przystanki. Nowe Włochy 03 133 metry linie. 194, N85. Nowe Włochy 06 151 metrów linie. 220. Nowe Włochy 01 218 metrów linie. 127.
Są też linie dalsze,
PKP Ursus PLN 03 396 metrów linie. 194, 220, N85.
ale mamy też,
Warszawa Ursus PLN 02 433 metry linie R3.
to jest kolejka. Pierwszy, najbliższy przystanek. Ja na przykład chciałbym dowiedzieć się 127, o której jest najbliższy. I to jest tak.
P, P, Nowe Włochy 01 218 metrów linie 127.
Uderzam w niego dwa razy jednym palcem.
Nowe Włochy 01. Zamknij. Brak utrudnień w dostępności przystanku. Przystanek zawiera przystanek autobusowy z chodnika, przystanek o małej szerokości wysepki, ławka na przystanku.
No, informacja o tym, co na przystanku. Bardzo cenne, do tej pory trudna wiedza do zdobycia. Dalej.
Linia. Nagłówek. 127, kierunek Mariensztat, 15:06 za 4 minuty, 15:26, 15:46.
Czy zwrócili Państwo uwagę na informację o pierwszym odjeździe? Powtórzę.
127, kierunek Mariensztat, 15:06 za 4 minuty, 15:26, 15:46.
15:06 za 4 minuty. Często jak sprawdzałem rozkłady jazdy inne, no to mój pierwszy problem, o matko, zapomniałem sprawdzić, która jest godzina. Tu mamy od razu informację, za ile to będzie. W aplikacji Zaraz Jadę w każdej chwili możemy dowiedzieć się, która jest godzina, uderzając dwa razy dwoma palcami. Pokażę.
15:02.
Dokładnie tak samo, jak odbieramy i kończymy rozmowy telefoniczne. Warto ten gest zapamiętać. Dalej stąd możemy obejrzeć rozkład jazdy, tegoż pełny rozkład jazdy tego autobusu.
Linia 127, kierunek Mariensztat, 15:06 za 4 minuty, 15:26, 15, 127. Zamknij, przycisk, kierunek Mariensztat. Rozkład jazdy, nagłówek, czwarta, nagłówek, 24, 54, piąta, nagłówek, 24, 54, szósta, nagłówek, 24, 54,
I tak dalej, i tak dalej. Zwróciliśmy uwagę na to, że godziny są nagłówkami. To wygodna funkcja, jeśli ktoś używa nagłówków. Jeśli nie, bardzo wygodnie się dotyka lewej krawędzi ekranu i przy lewej krawędzi, jeżeli dotknę u góry bliżej głośnika,
ósma, nagłówek,
no to już prawie w połowie.
szósta, nagłówek, 127, czwarta, nagłówek, piąta, nagłówek, siódma, nagłówek,
O, tak. A bliżej dołu spotkam,
14, nagłówek,
a jak mi się nie zmieści na ekranie, to akurat pokazuję na iPhone'ie SE, tym małym pierwszym, to trzy palce do góry i wtedy mam.
22, nagłówek,
Działają tutaj skróty powrotu, czyli można albo znaleźć przycisk zamknij, albo zetka klasyczna, tak zwane potarcie dwoma palcami.
127, Nowe Włochy 01,
Zamyka ten ekran. I jeszcze raz
Nowe Włochy 01. Pokaż mapę.
I jesteśmy na liście najbliższych przystanków. Pierwszy ekran zmienia się razem ze zmianą naszego miejsca pobytu. Czyli jak teraz pojadę sobie do centrum, no to będę miał zupełnie inny ten ekran, zgodnie z miejscem mojego położenia. To w zasadzie najważniejsza część tej aplikacji. Chodzi o szybkie i sprawne dotarcie do informacji, co się dzieje na przystanku w moim pobliżu lub ten, na którym jestem. Często mi się zdarza, że sprawdzam stojąc na przystanku. A on mi wtedy powie, że jestem w odległości 10 metrów, 5 metrów od przystanku i wiem, że to ten przystanek, który mnie interesuje. No ale taka aplikacja daje o wiele większe możliwości. Jak słyszeliśmy, pojawia się tutaj temat ulubione. Sprawa ulubione polega na tym, że możemy dodać do ulubionych linię autobusową czy tramwajową. Chyba najważniejszą zaletą jest to, że na przystankach, gdzie pojawia się ta linia, ona będzie odczytana jako pierwsza. I tak na przykład, jak zauważyliście Państwo, ja w pobliżu mam autobus 127, który jeździ na dworzec centralny. I jak dodam linię do ulubionych, wówczas na przystanku, z którego odjeżdża ten autobus, otrzymam o nim informację jako o pierwszym. Ja to pokażę teraz. Zrobię tak.
Wyszukaj linię lub przystanki. Pole wyszukiwania.
Dwa razy jednym palcem.
Dostępne czynności. Punkt wstawiania na końcu.
I tu jest rzecz ciekawa, której nigdzie w żadnej aplikacji nie widziałem. System tego na to nie pozwala, a jednak producent tejże aplikacji zrobił następującą rzecz. Teraz dotykam lewej krawędzi ekranu, Q,
Wielkie Q. Q, wielkie W. Wielkie A. Wielkie Q.
tak, a nad nią
Kłepek. 1.
1.
1. 2. 2. 0. O, I, U. 7. 7.
To jest po to, żeby jeśli wpisujemy, bo tu możemy dodać, szukać albo linii, albo przystanku. Na przykład, nie wiem, 1 sierpnia, 11 listopada, żeby nie przełączać klawiatury między cyfrą a literą. Tutaj zastosowano takie właśnie rozwiązanie. Trzeba pamiętać, że żeby cyfra została wpisana, trzeba ją uderzyć dwa razy, tak jak używamy klawiatury przy tak zwanym wpisywaniu standardowym. Ja zwykle używam bezwzrokowego, czyli odrywam palec i wtedy mi się wpisuje. Tu przy tych cyfrach trzeba pamiętać, że trzeba uderzyć ją dwa razy. Niemniej wygoda pracy jest ogromna. Wpisałem 127 i
Linie. Nagłówek. 127.
Potwierdzam dwa razy.
127. Zmiany na polub linię. Zmiany na linii.
Jest informacja, że są jakieś zmiany na linii. To też bardzo wygodna funkcja. Jakie zmiany?
100.
Mogę sprawdzić.
Zmiany na linii. Zmiany na linii. Polub linię. Zamknij. Uwaga. Zgromadzenia i przemarsze 1 marca. Mariensztat. Dostępne czynności.
I tu mam listę przystanków. Ja mogę ją od razu sobie polubić.
Uwaga. Zamknij. Polub linię. Przycisk. Zaznaczone. Usuń linię z ulubionych.
Dodaliśmy 127 do ulubionych. Teraz pokażę, jak to działa. Mianowicie znalazłem sobie wcześniej i przygotowałem wiedzę, że jest przystanek Dobra 01, na której są różne autobusy, między innymi jest 127. Wpiszę teraz adres, znaczy nazwę tego przystanku. Wyszukam go.
127 polubiona.
Aha, jeszcze pokażę, na ekranie głównym mamy taką zmianę, że mamy teraz
Ulubione linie. Ulubione linie. 127 polubiona.
i dopiero potem
Najbliższe przystanki.
tak to wygląda w tej chwili. Teraz wracam do wyszukiwarki
Wyszukaj linię lub przystanki. Punkt wstawiania na końcu.
i wpisuję Dobra.
Wielkie D. Wielkie D. O. O. B. B. Przystanki. Przystanek Hubala Dobrzańska. Przystanek Dobra. Śródmieście.
O, już go mamy.
Dobra.
Teraz odszukuję.
Zamknij. Dobra 01 linie. 106, 118, 127, N16.
No i bardzo ładnie. To teraz uderzam, rozwijam go, bo chcę się dowiedzieć, jakie godziny odjazdów.
Dobra 01.
I w prawo.
Zamknij. Przycisk. Brak utrudnień w dostępności przystanku. Przystanek zawiera przystanek autobusowy z chodnika, linia ostrzegawcza malowana, wiata.
Dalej.
Linia. Nagłówek.
I tu niespodzianka.
127 polubiona, kierunek Nowe Włochy, 15:26 za 4 minuty, 15:46, 16:06, na żądanie.
I dopiero potem,
106, kierunek Młynów, 15:21 za 0 minut, 15:36, 15:51, na żądanie.
prawda, chodzi o to, że zamieniła się kolejność. Niby porządek jest 106, 118 i 127, ale ponieważ polubiliśmy 127, no to ona wyskoczyła nam jako pierwsza. Bardzo wygodna rzecz, zwłaszcza tam, gdzie na przystanku jest dużo linii. Na koniec pokażę jeszcze, co możemy <laughs> wyciągnąć z mapy. Mapa zwykle na niewiele niewidomym pozwala. Tutaj stało się inaczej. Otworzę teraz pokaż mapę.
Pokaż mapę.
Mapa.
I tu mogę w każdej chwili przywołać informację, gdzie jestem.
Obecne położenie. Moje położenie. Księdza Juliana Chrościckiego 87, Warszawa.
No cóż, to prawda, tu właśnie mieszkam. To w zasadzie wszystko. Mam pełną świadomość, że to nie są wszystkie rzeczy, które można by od takiej aplikacji otrzymać, ale to dopiero pierwsza wersja, pierwsza dostępna wersja. Wprawdzie ona ma numerek 3.2, natomiast już przygotowuje się wersja 4, która będzie zawierała dużo więcej interesujących nas funkcji. Ta wersja 3.2 jest rzeczywiście porządnie dostępną, dynamicznie się zmieniającą i łatwą do uzyskania informacją. Adres do aplikacji łatwo znaleźć, wystarczy w App Store wpisać po prostu Zaraz Jadę i korzystać. Dziś pięknie podziękuję, pozdrowię i życzę udanych przejazdów z aplikacją Zaraz Jadę. A jeśli Wam się spodoba, dajcie znak autorowi, komentując ją w App Store albo pisząc do niego maila, który można wysłać prosto z aplikacji. Życzę ciepłej i szybkiej wiosny i do usłyszenia.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.